Mata chyba mam...
Kurwa! Nie wolno! Wypierdalaj, kocie!
Cicho.
Wypierdalaj!
Ej, czemu ten tu zwierząt kurwa mówi?
Kurwa, wyłączył mi komputer, pies! No nie, no kurwo! Co zrobiłeś, chuju?
Jak on ci komputer wyłączył? To cię słychać.
Kurwa! Skurwiel!
Nie, to na, o tym trzeba artykuł napisać.
Kurwa!
Drugi góral, widzowie.
Nic, nic nie stało, Nikodem.
Lol, Sergiusz dojrzał. Myślałem, że zwyzywa Nikodema, że to jego wina też. Że chciał kota.
Zamknij się, zamknij się!
<laughs>
Mam grę przegraną przez to. Super.